Ostatnie lata to takie duże, znaczące sukcesy dla naszego powiatu. To poszły przecież bardzo duże inwestycje, zarówno drogowe, nie tylko, również modernizacja szpitala, ale także inwestycje w oświatę. Same projekty miękkie to kilka milionów złotych. Natomiast cieszy nas szczególnie to, co zauważają nasi mieszkańcy, przede wszystkim drogi. Inwestycje w drogi wojewódzkie, ale również wspieranie finansowo w ramach RPO naszych dróg powiatowych, które były remontowane. Wspomnę tutaj tylko o drogach wojewódzkich 901 w kierunku Dobrodzienia, czy tutaj duża, duża inwestycja w samym Oleśnie w kierunku Częstochowy, droga 494, największe rondo w Oleśnie. To wszystko bardzo nas cieszy. To też zasługa, duża zasługa współpracy z marszałkiem, bezpośrednio z panem marszałkiem. Oczywiście pracownicy też, ale decyzje, życzliwość pana marszałka i jego obecność na wszystkich tych inwestycjach, nie tylko odbiorach, również w terenie, spojrzenie takim gospodarskim wzrokiem na potrzeby rzeczywiście, które tutaj istnieją. Drodzy mieszkańcy powiatu oleskiego, proszę o poparcie pana marszałka Andrzeja Buły w wyborach do Parlamentu Europejskiego 26 maja tego roku. Uważam, że jest to kandydatura jak najbardziej przydatna i będzie dla nas korzystna, jeśli spojrzymy z naszego punktu widzenia powiatu oleskiego. Wszystkiego dobrego życzę i zapraszam do udziału w wyborach.